Podtrzymuję, że w systemie energetycznym kraju, co wynika nawet z naszych dokumentów strategicznych, potrzebujemy więcej wiatru produkowanego przez turbiny energetyczne na lądzie.
Nieważne, czy turbiny produkują wiatr, czy wiatr produkuje turbiny, czy wiatraki wytwarzają prąd. Ważne, żeby biznes się kręcił, a w rządzie Donalda Tuska ten biznes, szczególnie podszyty podejrzeniami o korupcję, nepotyzm bądź pospolitą przestępczość kryminalną, kręci się aż furczy. Ten rząd funkcjonuje od zaledwie piętnastu miesięcy i na przestrzeni tego czasu mieliśmy już do czynienia z pięcioma grubymi aferami, podszytymi tymi zżerającymi państwo niczym nowotwór zjawiskami. Gdy rozmawia się z posłami Platformy Obywatelskiej, prywatnie przyznają oni, że to, czego kierownik, jak nazywają Donalda Tuska, boi się najbardziej, to wysyp potężnych afer w samym apogeum kampanii wyborczej. A o tym, że te podejrzenia nie są wyssane z palca, przekonuje fakt, że tak zdegenerowanego rządu nie mieliśmy dotychczas w całej historii trzeciej Rzeczypospolitej. Tomasz Gdula, zapraszam na najnowszy program Polskość to normalność. Witam Państwa w tej biało-czerwonej enklawie YouTube'a na kanale, wokół którego, jak zawsze podkreślam, budujemy społeczność polskich patriotów. Dlatego z serdecznością i pokorą, jak zwykle na początku, proszę wszystkich, którzy czują się polskimi patriotami, by zaszczycili nas kliknięciem przycisku subskrybuj, gdyż ta jedna prosta rzecz, nic Państwa nie kosztująca i trwająca ułamek sekundy, dla nas jest bezcenna. Dzięki temu niezależne komentarze, wygłaszane zawsze z polskiego punktu widzenia, szerzej niosą się po YouTubie. Kilka dni temu wybuchła afera wokół Zbigniewa Ziejewskiego, wiceministra aktywów państwowych z Polskiego Stronnictwa Ludowego. Wczoraj złożył on dymisję. A dlaczego? Otóż wyszło na jaw, że Ziejewski, co ustalili dziennikarze Wirtualnej Polski, ma na koncie kilka prawomocnych wyroków, między innymi posługiwanie się fałszywymi fakturami, czyli zwykłe przestępstwo kryminalne, a dokładnie karno-skarbowe. Ponadto Ziejewski korzystał bezumownie z gruntów państwowych, a jako wiceminister aktywów państwowych nadzorował Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, z którym procesuje się o miliony złotych. W tym kontekście ustalenia dziennikarzy Wirtualnej Polski, że w przeszłości Zbigniew Ziejewski został między innymi skazany za handlowanie nienadającym się do użytku materiałem siewnym, czyli po prostu oszukiwanie swoich kolegów rolników, brzmią jak nieistotny drobiazg. Wirtualna Polska ma na koncie jeszcze jeden skalp związany z politykami Polskiego Stronnictwa Ludowego. Chodzi o dymisję byłego wiceministra rozwoju i technologii Jacka Tomczaka. Odszedł on ze stanowiska trzydziestego października ubiegłego roku, po tym jak wyszło na jaw, że od lat za pośrednictwem kancelarii notarialnej ma związki z deweloperami, a w rządzie pracuje nad projektem Kredyt na Start, który mógł się przyczynić do wzrostu cen mieszkań, co byłoby korzystne przede wszystkim dla lobby deweloperskiego. Wobec Jacka Tomczaka wysuwane były również podejrzenia, że pracował on jako lobbysta na rzecz chińskiego przemysłu elektronicznego w Polsce, a co za tym idzie w Unii Europejskiej, aczkolwiek to były wątki poboczne dymisji z października ubiegłego roku. Wokół rządu, a nawet w samym rządzie Donalda Tuska nie brakuje jednak lobbystów na rzecz wielkich prywatnych firm. Jak dowiedzieliśmy się dosłownie kilka dni temu, jedną z takich osób jest szefowa doradców wicepremiera, ministra cyfryzacji Krzysztofa Gawkowskiego. Chodzi o Agnieszkę Jankowską, przewodniczącą Rady do Spraw Cyfryzacji, która zawodowo jest dyrektorem w firmie T-Mobile należącej do Deutsche Telekom. Bo jeśli chodzi o wielkie firmy, które mają wpływ na pracę rządu Donalda Tuska, to chyba nikogo nie dziwi, że są to głównie firmy niemieckie. Wicepremier Gawkowski próbuje bagatelizować sprawę, ale nie odpowiada na pytanie, dlaczego akurat dyrektorka Deutsche Telekom T-Mobile jest szefową jego doradców, a nie na przykład ktoś reprezentujący branżę telekomunikacyjną, ale z polskim kapitałem, bo przecież mamy takie firmy, że przywołam chociażby Zygmunta Solorza-Żaka i jego Polkomtel. W tak zwanej koalicji piętnastego października jednak zazwyczaj faworyzowane są firmy niemieckie, o czym przekonaliśmy się jeszcze przed powstaniem rządu trzynastego grudnia. Otóż Paulina Hennig-Kloska, będąc jeszcze szeregowym posłem, przygotowała wrzutkę do projektu ustawy o mrożeniu cen energii, która przybliżała możliwość budowy wiatraków produkujących energię elektryczną z siedmiuset metrów od zabudowań mieszkalnych do zaledwie trzystu lub czterystu metrów. A ta sama Paulina Hennig-Kloska kilka dni po objęciu stanowiska ministra klimatu i środowiska zapowiedziała, że Polska otrzyma z Unii Europejskiej pięć miliardów euro na zakup zużytych i wycofywanych w Niemczech z eksploatacji turbin wiatrowych. Później wyszły na jaw różne dziwne związki pani minister z ekspertami i lobbystami z tej właśnie branży związanej z wiatrakami i tak się oczywiście składa, że z niemieckimi producentami turbin. Na tym nie koniec afer związanych z działalnością rządu Donalda Tuska. dziewiętnastego grudnia do dymisji podał się Dariusz Wieczorek, przedstawiciel Lewicy, który pełnił funkcję ministra nauki i szkolnictwa wyższego. Dymisja nastąpiła po serii skandalicznych zdarzeń, między innymi po ujawnieniu przez ministra nazwiska tak zwanej sygnalistki, czyli szefowej Związku Zawodowego Pracowników Uniwersytetu Szczecińskiego, która poinformowała Wieczorka o nieprawidłowościach występujących na uczelni. Na uczelni, dodajmy, na której została zatrudniona żona Dariusza Wieczorka w czasie, kiedy był on już ministrem nauki i szkolnictwa wyższego. To naprawdę pachnie nepotyzmem, a być może nawet korupcją, chociaż oczywiście służby podległe Tuskowi na pewno tego nie zbadają. Ponadto Wieczorek miał problemy z wytłumaczeniem się ze zgromadzonego majątku i w tym kontekście skandaliczne decyzje kadrowe podejmowane przez ministra Dariusza Wieczorka bądź podległych mu wiceministrów w trakcie, kiedy on właśnie stał na czele resortu nauki i szkolnictwa wyższego, są tylko dość nieświeżą wisienką na nieładnie pachnącym torcie. Tymi i jak nieoficjalnie słyszymy, kilkoma innymi bardzo grubymi sprawami chciała się zająć Agnieszka Kwiatkowska-Gurdak, szefowa Centralnego Biura Antykorupcyjnego, ale nie zdążyła, ponieważ dwudziestego lutego premier Donald Tusk odwołał ją ze stanowiska. Oficjalnym powodem była odmowa udzielenia nielegalnej komisji do spraw Pegasusa, nielegalnej w świetle orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego, poufnych bądź tajnych informacji. Ale ponieważ z Agnieszką Kwiatkowską-Gurdak odeszło całe kierownictwo Centralnego Biura Antykorupcyjnego, to wiele wskazuje, że tak naprawdę powodem nie było to przesłuchanie przed nielegalną komisją, ale próby blokowania działalności C B A, ponieważ premier Tusk oczekiwał, że biuro będzie przede wszystkim szukało bądź nawet preparowało dowody na rzekomą korupcję w czasach rządów Prawa i Sprawiedliwości, a nie zajmowało się ściganiem korupcji, która ma miejsce tu i teraz, pod nosem i pod okiem szefa rządu. Oczywiście to tylko medialne przypuszczenia. Czy tak było, dowiemy się dopiero, kiedy w Polsce nastąpi zmiana władzy i wróci normalność, czyli wykonywanie przez poszczególne służby państwa swoich właściwych obowiązków. Na to niestety musimy poczekać, ale być może proces ten zostanie przyspieszony w związku z tym, o czym mówiłem na wstępie, że posłowie Platformy Obywatelskiej obawiają się, iż prawdziwy wysyp afer nastąpi właśnie teraz, w nabierającej rumieńców kampanii prezydenckiej. Czy tak będzie? Zobaczymy. Dajcie Państwo znać w komentarzach, co sądzicie o dotychczasowym bilansie dymisji i ich tła, jeśli chodzi o rząd Donalda Tuska. Jak oceniacie moralno-etyczną stronę tej ekipy, która rządzi Polską od piętnastu miesięcy? A ja dziękuję za uwagę, kłaniam się pięknie i do zobaczenia.